Szanowni Państwo, Rosja nie tylko gwałci wszelkie zasady życia ludzkiego, niszczy życie na Ukrainie, ale także wypala do gołego betonu i zostawia za sobą dymiące zgliszcza. To powoduje, że już jest dziesięć milionów osób musiało opuścić swoje domy. dwa i pół miliona z nich jest w Polsce, ale nie zapominajmy o tym, że sześć milionów osób jest wewnętrznie gdzieś rozlokowana na Ukrainie. I tutaj we Lwowie jesteśmy w Parku Stryjskim, w którym Polska razem we współpracy z władzami ukraińskimi doprowadziła do skonstruowania specjalnego miejsca, specjalnego, nazwijmy to, miasteczka kontenerowego. To jest miasteczko, które ma być w krótkim terminie używane. Warunki życia są tutaj typowo przejściowe dla tych ludzi, którzy po prostu nie mają się gdzie podać. Rozmawialiśmy tutaj z dziećmi ze Słowiańska, ze wschodu Ukrainy. Są osoby z Mariupola, z Buczy, z Doniecka, z Donieckiej, z Donieckiego obwodu. Wszystko to pokazuje, jaka jest skala zniszczeń tutaj na Ukrainie. I dlatego nie możemy zostawić naszych sąsiadów w osamotnieniu. Najgorsza rzecz dla tych, którzy walczą, jest świadomość, że mogą być osamotnieni. Musimy podtrzymywać tego ducha walki właśnie także poprzez to, że troszczymy się o najsłabszych. Tutaj widzieliśmy kobiety, dzieci, bo mężczyźni są na froncie, walczą o wolną Ukrainę, ale także o nasze bezpieczeństwo. Ten pomysł budowy miasteczek kontenerowych był omawiany na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego u pana prezydenta, podnoszony przez pana Pawła Kukiza i dziś został wykonany. Dziękuję wszystkim za inspirację, ale także za realną, operacyjną, organizacyjną pracę, za wykonanie. Szanowni Państwo, to jest wielki, całościowy problem. Walka na Ukrainie jest walką o wolność, o bezpieczeństwo całej Europy. Zbrodnie w Buczy, w Borodziance, w Hostomelu i w setkach innych miast pokazują, z jak barbarzyńskim systemem, z jak barbarzyńskim reżimem musimy się zmierzyć jako Europa. Ukraina broni najbardziej uniwersalnych wartości, najbardziej europejskich wartości. Prawo do życia, prawo do wolności, suwerenności. Czy można sobie wyobrazić bardziej uniwersalne wartości?
Dlatego ze wszystkich miejsc, gdziekolwiek jestem, jak rozmawiam z przywódcami państw zachodnich, Unii Europejskiej, to wskazuję wyraźnie na konieczność jak najmocniejszych sankcji, bo to jest najmniejsza cena, jaką możemy zapłacić, także my w Europie, za to, co dzieje się tutaj na Ukrainie, za te, za te straszne zbrodnie, najmniejsza cena w odzyskania wolności. I z tego muszą sobie wszyscy zdać sprawę. Dlatego apeluję, porzućcie kalkulatory, sięgnijcie do swoich sumień. To jest mój apel do przywódców krajów zachodnich, po to, żeby zobaczyli, jak wygląda dzisiaj życie tutaj w końcu w sercu Europy. Bo w Ukrainie bije serce Europy dzisiaj. Tutaj jest front wolności, tutaj są barykady wolności i suwerenności. Musimy zdać sobie z tego w pełni sprawę. Te zgliszcza, popalone domy, zniszczone miasto, które rosyjskie wojsko zostawia za sobą, jest wielkim świadectwem barbarzyństwa, ale jednocześnie musi być dla nas wielkim wezwaniem do działania. Dla Polski, dla Polaków jest takim wezwaniem do działania. Zdajemy sobie z tego sprawę. Dzień po dniu dostajemy ten raport z oblężonego miasta, z Mariupola. Widzimy, do jakich zbrodni tam dochodzi. Szanowni Państwo, nie możemy tych zbrodni pozostawić nierozliczonymi. Sprawiedliwości musi stać się zadość. Dziś widzimy także, że ta wojna Putina przeciwko narodowi ukraińskiemu doprowadziła do wielkich zawirowań gospodarczych. Ale czymże one są w porównaniu do życia ludzi tutaj, na Ukrainie? To, co dzieje się w zachodniej Europie, to jedynie mały ślad tego, jakie krzywdy tutaj w Ukrainie zachodzą, na Ukrainie zachodzą. I dlatego podkreślam to z całą mocą. Dzisiaj i jutro jesteśmy i będziemy razem z naszymi sąsiadami ukraińskimi w ich walce o wolność, bo walczą także o nasze bezpieczeństwo, o pokój, o pokój w Europie, o to, żeby nie było takich sytuacji, że wielki sąsiad może napaść sobie mniejsze państwo, podbić je, zniewolić. Nie chcemy być w niewoli u Rosjan. My wiemy doskonale, co to jest być w niewoli u Rosjan. Nie chcemy tego. I dlatego robimy wszystko, żeby ochronić ukraińskie dzieci, kobiety w takich miasteczkach jak to tutaj zbudowane we Lwowie. Będzie ich więcej. Tu znajduje schronienie trzysta do trzystu pięćdziesięciu osób. W samym Lwowie będzie to pięć tysięcy osób, ale już nasi specjalni wysłannicy jadą do Buczy, do miast wokół Kijowa i tam będą stawiali podobne miasteczka. Dziś z tego miejsca także apeluję do Komisji Europejskiej o to, żeby ten Fundusz Solidarnościowy z Ukrainą wreszcie Zaczął działać, żeby pojawiły się nowe pieniądze, nie przesuwane z jednej szuflady do drugiej. Pojawi-, żeby pojawiły się nowe pieniądze. Nie ma na co czekać. Nie można pozwolić, żeby kolejne zbrodnie na Ukrainie zachodziły. Jakie są te red lines, jak czasami mówią? Jakie są te red lines? Czy to są linie krwi do przekroczenia, po przekroczeniu których dopiero będziemy działać? Działać trzeba jak najszybciej. Prezydent Zełenski miał jak najbardziej rację, żeby zastosować sankcje przed atakiem. Niestety to się nie stało. I dziś te sankcje muszą być jak najmocniejsze. Właśnie po to, żeby pomóc naszym sąsiadom i przyjaciołom ukraińskim walczyć o wolność, bo warto raz jeszcze podkreślić, oni wal-, walczą także o wolność, bezpieczeństwo i pokój w całej Europie.